Taka debata jest niezwykle potrzebna, ponieważ pozwala spojrzeć na różnego rodzaju ważne problemy, z którymi my jako politycy stykamy się na co dzień, z różnej perspektywy. Tutaj, i to jest wielka wartość tej konferencji, są ludzie, którzy reprezentują bardzo różne środowiska, to po pierwsze, ale bardzo różne poglądy, chociażby na kwestię ideologii LGBT. Są tacy, którzy mówią, że nie ma takiej ideologii, tacy, którzy mówią, że jest ideologia i jest walka na argumenty. I to jest bardzo ubogacające cały taki dyskurs publiczny, który się wokół tego toczy. Dla mnie jako polityka niezwykle cenne, dlatego że potem przenosimy to na grunt legislacji, dyskutujemy o różnych sprawach, wiadomo, pojawiają się w przestrzeni legislacyjnej różnego rodzaju projekty, więc warto wsłuchać się w głos ludzi reprezentujących różne środowiska. Są przedstawiciele środowiska dziennikarzy, są politycy, są przedstawiciele środowiska gospodarczego, przedstawiciele kościoła, bardzo różne środowiska i to jest bardzo ubogacająca dyskusja, także dziękuję i Patrykowi za to, że zorganizował taką konferencję, jak również ministrowi sprawiedliwości, prokuratorowi generalnemu Zbigniewowi Ziobro, który otwierał pierwszy dzień, no ja miałem ten przywilej, że otwierałem drugi dzień.